Joł siemanko, z tej strony Pakizu i dzisiaj gramy w Star Wars. Zobaczmy, o! O nie, tam Chewbacca jest do ulepszenia całkowicie. Jej. Teraz tego sobie ulepszymy. O, tu. Poczekaj, tu. Trzy, trzy raz, a tu tylko. Tu. No to to. Zobaczymy. Okej. <clears throat> Okay. Idziemy sobie. No i jeszcze to. To ma kryształ? Nie, to nie ma kryształu. O, to są dwie przydatne rzeczy, więc... Aha, to tutaj. Więc no, weźmiemy sobie walkę. No i walczymy. No, jeden już pokonany. <clears throat> Teraz drugiego załatwimy. Jak oni mało zadają w ogóle. A my tak dużo. To sto. No i już drugi załatwiony. Moja czterech. No, ale biorę ich na dwa hity, więc to nie jest zbyt dużo. No jakoś tak się składa, że, że wygramy tą walkę. W sumie w tamtym odcinku już wygraliśmy. <clears throat> A teraz boss. Jakiś boss z małym pistoletem. On ma... On przynajmniej ma więcej H P. Czy to było? Jakiś meteoryt na nas spadł, czy co? Czy jak? Nie, zablokowali mi na ten. Ale my, się, my z nimi damy radę. No, jak Chewbacca go na hita bierze. No może na dwa. No to teraz... Ho. Aha, czyli dostanę darmową postać. A nie, jeszcze nie.
A, nie chcę. Serio muszę? No, no dobra, niech już będzie. <clears throat> No tutaj ich biorę na trzy hity, no niby już są lepsi. Ale zadają chyba więcej. No ale wygramy też pewnie. Tak myślę. Aha, na wszystkich trzech zabijemy jednego. Dobra. No i go nie ma. <clears throat> No i jakiś boss. Nie, nie będzie bossa. Aha. A nie, jest bossa. Tutaj macie bossa. Jakimś na bossa nie wygląda. Wygląda jak na normalnego żołnierza. Więc no... <clears throat> No nie wiem, czy ten... Mogę na tego? Mogę, dobra. Ale wolę najpierw tego. Dobra, może go zaraz porobimy. I on nas chyba zaraz zabije. Ale wygramy to. Spokojnie. Jak wtedy to wygraliśmy, to i teraz to wygramy. Nie. A masz. Ty nie zdara. No i dziękuję za wygraną. O, no, nareszcie. <clears throat> No fajnie, level up. Oho, jakiś... Dobra. Na razie weźmy tu. Mhm, co to? <clears throat> Czy my właśnie odblokowaliśmy Skywalkera? Czy naprawdę? Co ja robię?
Czy my odblokowaliśmy Luke'a Skywalkera? Ale super! Odblokowaliśmy Luke'a Skywalkera. Ale super. I teraz to można wygrywać gierkę. Okej, aha. Dobra, nie no. No, teraz to można grać. Aha, on strzela jakimiś... Ile on zadaje? Kurczę, on jest chyba najlepszy. On tak mało. W porównaniu do nas nie ma szans. Ale jak on dużo zadaje, no. No ale i tak wygramy. Dlaczego byśmy mieli przegrać, przegrać z tymi nówkami? Oni zadają tak mało. Oni prawie nic nam nie zadają. Może temu Ewokowi. On ma mało H P. Ale... Aha, i znowu tu będzie boss. Tak, to będzie boss. Wiedziałem. Użyjemy to. Ciekawe. Aha, to jest chyba jakaś ulepszona strzała. Teraz używam swoich najlepszych ciosów. A co to? Zobaczmy. Aha, czyli to jest, że ten. Okej, to jest, że jakby lepszy strzał, coś takiego. Coś w tym stylu. O, pierwszy zabity boss. I zaraz drugi będzie porobiony spokojnie. Nie martwcie się, na pewno wygram. Na trzy gwiazdki, bo dlaczego by miała mi jedna zniknąć? Tak jakoś magicznie. No. Hmm. Teraz dosyć długo się nie ładowało, to dobrze. Oho, typ nam dał nagrodę. I co mam z tobą zrobić, typie, co? Co, mam cię na maksa ulepszyć? Oho. Fajnie. O, mam jakąś nową moc. Ale jeszcze najpierw go ulepszymy. Na szóstą. Nie, nie ulepszę go.
Ulepszę sobie Skywalkera. O, chyba darmowa paczka. To weźmiemy sobie. Zobaczmy, co jest. Ładuje się. Aha. Zobaczmy, co będzie. O, jakiś przedmiot. Oho, questa zrobiliśmy. Czym? A czym my mamy tego questa zrobić? O. Mogę zrobić tylko tak. Okej. I co? Czy mam go na maksimum ulepszyć, co? O, no. Może teraz coś... Nie no. Co mam z nim zrobić? Oho. Zobaczmy. Przynajmniej teraz jest ulepszony ten, ten. Ten Jedi. Jedyny w naszym składzie. O nie, co zrobiłem? Po co? Ten sensowny ruch. Dobra. Teraz jednego pokonany. Teraz Luke Skywalker. Ej, teraz da- mało jakoś zadają. No nie wiem, nie wiem. No. No nie wiadomo, czy wygramy, bo mój skład dosyć mało zadaje. Że nie wiem, może tamci tacy byli. Nie, no po prostu tak mało zadaje. Tylko dlaczego? Dobra. I teraz nie leczą się, ale nubki. W sumie ja się też podleczyłem, ale bezsensownie. Ale nie jestem nubkiem, haha.
Dobra, zabijemy teraz tego gościa. No, nie ma. Puf. Teraz będzie to boss. To, to będzie boss. Tak? No, wiedziałem. Aha. I co to robi? A przetestujmy sobie tę nową moc na tej, na tej Jedi. Zobaczymy, co to jest. No, jakaś moc, że odpychasz czy coś takiego. Nie wiem, jak to nazwać. Dobra, ostrzał. Ej, oni są dobrzy. O nie! A w sumie mogłem się podleczyć. Oni, oni mam tarczę. A i tak ich zabijemy. No. Padł na hita. O. No. Mhm. A normal to ten. No. Dobra. Teraz możemy chyba kogoś ulepszyć. O ja. Jeszcze to. Kurczę, ale to już, to już w następnym odcinku. I to już będzie na tyle w tym odcinku. To pa pa!